Cześć, dzisiaj znowu jestem z Michałem. Michał, przywitaj się. Jest z nami też Adaś, też parolot, też, który, z którym często wyjeżdżamy właśnie w góry. No i co? Dzisiejszy odcinek tak naprawdę zaczynamy od porażki. Trafiliśmy w miejsce, które niestety było terenem prywatnym i gdzie farmer naprawdę nie przepada, kiedy ma wizytorów. Tak więc nie mieliśmy nic innego, jak po prostu abortować misję i szybciutko gdzieś coś wymyśleć, zastąpić czym innym. No i jest, jesteśmy. Jak widzicie, ponownie jest sceneria leśna dookoła nas. Podążamy szlakiem, a gdzie będziemy, dowiecie się za chwilę, więc, więc proszę, śledźcie dalej ten odcinek. Może nie będzie to to, co miało być, ale na pewno będzie też fajnie. Zapraszam.
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change, you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Konkretów, więc tak. <clears throat> Dzisiejszy odcinek może nie być na tyle długi jak ostatnie, poprzednie. Mam nadzieję, że będzie ciekawy. E, <clears throat> plany się zmieniły naprawdę w ostatniej chwili, bo była to zaledwie godzina piętnasta. No i co? I, i znalazłem coś, co na pewno Was zainteresuje, chociaż po ostatnim odcinku już nie będzie aż, aż takie wow. No ale, ale zobaczymy. Mijamy po drodze właśnie kolejnych odkrywców, widzę, z lampami biegają. Zapraszam później. No hej, moi drodzy, tak więc my już powolutku docieramy na miejsce. Dzisiaj będzie ponownie jaskinia. Jaskinię mieliśmy robić troszeczkę, troszeczkę później, tak żeby były przerwy między odcinkami, bo podejrzewam, że po ostatnim odcinku ta już nie będzie tak zapierała dechu w piersiach jak poprzednia. Ale co, no jest to po prostu tak jakby wyjście awaryjne, żeby, nie, żeby uratować jakoś ten dzień po, po porannej porażce. <clears throat> I co, miejsce, gdzie jesteśmy? Jesteśmy e, niedaleko Hereford, Herefordshire dokładnie, to jest nazwa hrabstwa. I idziemy do jaskini znalezionej przez lokalnych e, górników, która dostała nazwę po mitycznym królu, króla Arturze. Tak więc pozwólcie, że włączę z powrotem napęd na cztery, albo zaraz będę twarzą w dole i, i spotkamy się za chwilę na miejscu. Hej.
O, wciąż szukamy.
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
Powiem wam, że to nie jest taki hop siup odnaleźć, już tak troszkę krążymy wokół tego miejsca. Miejmy nadzieję, że się uda, bo czas nagli. Niedługo trzeba wracać do Londynu. Ale zobaczcie, jak pięknie i dziko.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Moi drodzy, miłośnicy, bushcraft, miłośnicy bushcraftu. Sorry, jeszcze próbuję złapać oddech. Patrzcie. Patrzcie, co się znalazło. Jakieś schronienie. A my co? A my dalej szukamy groty. O Boże. A my co? My grotę minęliśmy tak naprawdę na samym początku. I później po godzinnym błądzeniu w końcu docieramy. Ale zobaczcie, jakiś krąg, zobacz, jakieś, nie wiem, pogańskie znowu obrządki. Adam. A tak wygląda, nie? Zobaczcie. Ludzie łażą. Zobaczymy, jak będzie z gadaniem teraz do kamery tak naprawdę, bo ja się dalej wstydzę. Ale samą grotę już mamy, którą mieliśmy na samym początku. Okej. Okay. O, jak fajnie.
Artur jest tam dalej.
Słucham? Co jest dalej?
Myślę, że King Artur to jest gdzieś tam dalej.
A nie to? Nie, to jest to. Dwa wejścia, które wybieramy. Okej, to co? Idziemy? Idziemy. Dobra, no to chodźcie, zapraszamy.
Tu można głębiej wejść. Tu, tu jest jakieś wżłobienie. Ale też już się kończy tutaj. Nigdzie dalej tu nie wejdziesz.
Nie ma tam już dalej dziury?
Nie, tam jest takie wgłębienie, tak jak było w tej Templariuszy z kwiatami. Pamiętasz ten miejsce? O Jezu, bo podskoczyłem aż. O. Jakby nie było tak mokro, to da się tu obozować. O. A, tu jest jakiś korytarz. Trzeba... O. Dead end. Dead end, moi drodzy. Możecie zobaczyć co. Koniec. Nic, trzeba wejść zobaczyć jeszcze w drugim miejscu. Ta grota już jest jakaś taka wyższa, większa. I mniej z niej kapie. I mniej z niej kapie. I co powiecie? Nawet fajna nagroda pocieszenia, co?
Come and fly away with me. Come and fly away with me.
A tu jeszcze jakiś jest korytarz.
Come and fly away with me.
No nie, pusto.
Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me.
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Hej, i tak wracając już powolutku do samochodu, przeszła mi jedna myśl, ponieważ dla niektórych z Was pewnie mój vlog może być zbyt rozbieżny tematycznie. Ja się z tym zgodzę, tylko sama idea powstania tego vlogu, chociaż nie tak, vlog powstał tak naprawdę zupełnie przypadkowo. Pozdrawiamy Maćka Trochimowicza. Sama idea tego vloga zakładała, że będzie on przygodowy. Dlaczego? Dlatego, iż ja się interesuję wieloma rzeczami, ja po prostu miewam to fazowo. Czasami interesuje mnie tylko kampowanie, czasami bushcraft, czasami paralotnia. To przychodzi falami. <clears throat> Czyli mogę powiedzieć śmiało, że interesuję się ogólnie outdoorem. Ale, ale muszę przyznać, że ostatnia wyprawa do, do jaskini Templariuszy jeszcze bardziej podkręciła nutkę, nutkę takiej chęci odkrywania tego wszystkiego. Tak więc to też się będzie pojawiało. Tak więc wiem, zdaję sobie sprawę, że jeśli jest wszystko, to tak naprawdę nie ma nic. Postanowiłem sobie, że jak troszeczkę nabiorę tego materiału więcej na swoim kanale, po prostu najzwyczajniej w świecie go troszeczkę posortuję na jakieś playlisty. Tak, żeby każdy znalazł dla siebie coś, e, coś, czym się interesuje, żeby nie był zmuszony oglądania odcinka i na koniec, pod koniec tego odcinka stwierdzić, że o, to nie do końca to, co mnie jara. A, tak więc wszystkich jak najbardziej zapraszam do, do subowania, lajkowania i żebyście zostawali na tym moim kanale. A ja z czasem porobię takie playlisty. Każdy dla siebie wybierze coś, co, czym się zainteresuje albo co chętnie po prostu obejrzy i, i to będzie chyba taki fajny kompromis. Bo tak jak ja mówię, ja czasami pojadę na biwak, czasami pojadę na szlak, jak się da, to polatam, czy podwieszę się w hamaku. A teraz jeszcze do tego dochodzą jaskinie i inne rzeczy, tak więc obserwujcie i zapraszam na kolejny odcinek. A, a dzisiejszy odcinek niestety potraktujcie to raczej jako nagrodę pocieszenia, bo ja to tak traktuję jako wyjazd pocieszenia. E, ta jaskinia Artura nie spełniła tych wymogów, których ja się spodziewałem. <laughs> Ale nic. Tak więc poranna klęska. To się odwlecze, to nie uciecze. Na pewno tam wrócimy do tego miejsca jeszcze w tym miesiącu, ponieważ to będzie naprawdę wow. Tak więc my powolutku kończymy i zapraszamy was.
Somewhere by the emerald sea, Where the moon and water meet, somewhere close to harmony.
Hej.
When the world is sound asleep, something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.